Czołem myślącym.
Chwała frontowcom.
I dobrze, fajnie. Kończymy dzisiaj wykopki. Wykopki to znaczy, <laughs> no nie to, żebyśmy już władzę wykopali. Na razie, kochani, ziemniaki. Robert, słyszałem, że jesteś prawiczek w tej kwestii, co?
Tak, to był pierwszy raz i nie bolało.
Pierwszy raz nie bolało.
Tak, nie bolało, tak.
Pierwszy raz, żeś rybę przy ziemniakach zbierał jak trzeba.
Tak, dokładnie.
Ziemniakach, kartoflach, bulwach, jak to znał, o to samo chodzi.
Pyrach.
Pyrach, no też faktycznie. I dobra, kochani, przekaz jest bardzo, bardzo konkretny. Chodzi o to, żebyście chronili własne pieniądze. Nie słuchajcie, co wam mówi władza, że wszystkiego jest, wszystkiego będzie, tak jak prosiłem przy cukrze. Władza mówiła, nie róbcie sobie żadnych zapasów, no nie, cukru będzie, będzie. Od 6 zł za kilogram w górę. A pamiętamy, że jak żeśmy się ogarnęli, 2,50, 2,90 można było zakupić i w ten sposób ochronić własny pieniądz. Przy ziemniakach niestety to samo. O co chodzi? Niby mamy te wszystkie rolnictwo, jak ta robota przy ziemniakach tak przy okazji?
No poczułem się jak pani w Biedronce, przerzuciłem kilka ton i od razu się poczułem lepiej.
<laughs> No tak, no lepiej na kręgosłup na pewno.
Tak.
Dobrze, kochani. Teoretycznie mamy rolnictwo. Teoretycznie to mamy w statystyce ziemniaki, bo gdzieś w granicach 9 milionów ton. Spożycie na mieszkańca jest około 100 kg, razy 40 parę milionów z tymi, których tutaj tak zwanymi gośćmi. No nie, no to sobie policzcie. Ale będziemy coraz więcej ich konsumować. Dlaczego? Dlatego, że no ziemniak okazuje się najtańszą konsumpcją, a inaczej mówiąc sadem, ale dobrym. Te akurat ziemniaczki, weź tutaj popatrz, pokaż ile ziela. Niestety nie udało mi się, liczyłem na tak zwane mechaniczne, ale wiadomo, różne były zajęcia mechaniczną, wiecie, uprawę, żeby zniszczyć chwasty. No ale trochę tego i taki był specyficzny rok, więc trochę było tego ziela, więc gorzej kopać, ale ryłeś, ryłeś, przerzucałeś, nie ma problemu. Zalecam oprysk herbicydem jeszcze raz w bardzo tej wczesnej fazie i nigdy nie ma prawa oprysk, jak dobrze zastosujesz, odłożyć się żaden w bulwie, jeżeli to jest właściwy i tak dalej, tylko w wczesnym okresie. No niestety były później było to ziele, więc w późniejszym okresie nie robiłem tego, bo w późniejszym okresie oprysk od ziela odłożyłby się w bulwie. Mamy to już z głowy, więc są normalne, dobre, żadne tam ekologiczne, normalny ziemniak, tak jak każdy polski rolnik może zrobić. No ale rolnicy polscy niestety, kochani, jak mówimy 9 milionów ton, a przypominamy, że idzie to na tak zwaną mączkę i tak dalej, czyli ziemniaki przemysłowe. I przypominam, że minimum oficjalnie około pół miliona ton my Importujemy ziemniaczka, tak? Bo w Polsce rolnicy nie są w stanie teoretycznie zrobić, nie wina to oczywiście rolników. Takie mamy państwo, taką politykę, więc nie będę się jak gdyby nad tym rozwodził, ale do tej pory no, importowaliśmy, przywoziliśmy ziemniaczki z Holandii i tak dalej, tam gdzie po prostu taniej teoretycznie da się wyprodukować. Tego nie będzie. Gaz jest drogi, logistyka droga, transport drogi, to się skończyło, no nie? Nie ma na tym już interesu, sieci handlowe też ze względu na podatki i tak dalej, nie mają na tym interesu, więc tego nie będzie. I cóż, ziemniaczka, konsumpcja wzrasta, ziemniaczka coraz mniej i będzie problem z ziemniaczkiem. Więc bardzo konkretna rada, żebyście ochronili swoje finanse, bronili własnego pieniądza, bo wiemy, inflacja, wzrost i tak dalej. Dzisiaj <clears throat> kochani, na takim normalnym rynku, w tych różnych polskich miasteczkach, niektórych byłych wojewódzkich jak Siedlce też, tam wspaniale przyjeżdżają rolnicy, ale trzeba uważać, bo niejednokrotnie na ten rynek przyjeżdżają goście, którzy kupują w Biedronce gdzieś tam tego i sprzedają nawet jako ekologiczny. Uważać, rolnika się pozna, podejdźcie do niego, daj rączkę. O, i to nie jest rolnik. O, i to nie jest rolnik.
O.
Ale jak
A rączka rolnika?
O, pokaż swoją, tak.
podejdziesz i widzisz jak rączkę tego, no to tak, widać, że ten zbierał ziemniaki, no nie?
O.
<laughs> Więc ten sprzedawca widać, że nie jest pośrednikiem. Prosty bolszewicki test. Pamiętacie, jak to było z bolszewikami, kto intyleng, tak, tak, panów, no nie, widzisz, szlachcic jednak by umknął, <laughs> no nie, więc nie bardzo ten system działa.
Panów, tak.
Więc kochani, naprawdę na tych ryneczkach, w mniejszych miastach jedźcie póki jeszcze czas, w granicach 150 zł, 200 zł za 100 kilo, za tak zwany metr ziemniaka Państwo sobie kupicie. Dlaczego? Dlatego, bo ziemniak od 3 do 4 zł będzie kosztował. To jest nieuniknione i nie jest to sprawa, powtarzam, inflacji, ale sprawa wzrostu spożycia, bo jednak no, z punktu widzenia konsumpcji, dostępności, no dostępność <laughs> będzie ograniczona, bo jest mało, nie będzie tego importu, a po prostu rodzima produkcja nie zabezpiecza. No przecież my mamy węgiel, tak, a on jest w ziemi, no ale węgla nie mamy. Ziemię mamy, ale ziemniaków też nie mamy, no bo na wsiach to akurat nie chodzi o ziemniaki, to ciężko, trzeba zbierać, Robert, no nie?
Tak, tak.
Więc niewielu <laughs> dzisiaj na ten interes poszło, więc sobie zobaczcie po polach i tak dalej.
Trzeba przerzucić.
Więc jeżeli dzisiaj jeszcze Państwo zabezpieczycie, kupicie, nie ma problemu, super ziemniaki na tych w tego typu mniejszych miejscowościach, na tych tak zwanych ryneczkach, nie proponuję giełdy, tam wiadomo co tam jest i tak dalej. Zresztą z tych ryneczków, na tych ryneczkach znajduje się z giełd przewożone i niby polskie, holenderskie i tak dalej. Wszelkie miksy są tutaj możliwe.
Ale to, co jest najważniejsze, że dzisiaj jesteście dobry ziemniak jeszcze znacznie kupić taniej. A on jest, powtarzam, zdrowy, oczywiście w miarę możliwości w naszej diecie. I nie wierzcie, że ziemniak szkodzi, to jest kwestia tylko ilości, ale jeszcze jest istotna, ważna rzecz. No, trzeba oczywiście ten ziemniak przechować. Wiem, że praktycznie to wszyscy pochodzimy ze wsi, no nie? No, zawsze jakaś tam rodzina na wsi się znajdzie. W związku z tym oni ziemniaków nie mają, ale jakieś mają piwniczki i tak dalej, więc żaden problem zawieźć do tych gdzieś tam znajomych kuzynów na tą wieś, skorzystać z tej piwniczki. Oni i tak z tego nie korzystają, jeżeli nie mamy sami takich możliwości, bo ktoś to ma oczywiście domy wolnostojące, on jest w stanie, no ale trudno, jeżeli mieszkamy w blokowiskach, to zawsze się tym posiłkować, zaplombować, zastrzec, bo kochani, no pójdzie ta cena, nie będzie tego, to tam te wsiowe pójdą do Biedronki, no a w Biedronce nie ma, no i wam zawalą te ziemniaki, to tak przy okazji zobaczycie, w ten sposób na pewno jeszcze mi za tą poradę podziękujecie.
Ukradną. <laughs>
I tak to bywa. Robercie, co ty jeszcze tutaj do tych ziemniaków dopowiesz?
Nie, są bardzo dobre i wcale nie są niezdrowe, wręcz przeciwnie. Coraz więcej.
Surowych nie jadę.
Nie, nie.
Surowych nie jadłeś. A, wcześniej.
Podobno dobre są na przeczyszczenie takie, tak, i temperaturę podnoszą, surowe, ale tak, ale mówiło się zawsze, że ziemniaki są wysokokaloryczne, co jest nieprawdą, bo ziemniak jest niskokaloryczny, czyli jest bardzo dietetyczny wręcz.
No, <laughs> aha, no tak, to fakt.
Jak się go zasmażką nie poleje, to wtedy tak, bo to wszystko sosy.
No tak.
I tu mamy ziemniaczki jadalne, a te, ale zbieraliśmy też mniejsze, no nie?
Tak, tak.
No i mniejsze będą dla kurek, będą krówkom, no świnkom nie będą, no bo mądre rządy niestety wywaliły nam świnki, a takie były dobre na tych ziemniaczkach, no ale kto to dzisiaj będzie robił? Dzisiaj się nic nie opłaca, ale kochani,
Czyli świnek też nie będzie za chwilkę, jeśli w ogóle gdzieś są.
ich w ogóle już nie ma, to jest inna rzecz.
Aha.
Natomiast żywienie się wszystko nie opłaca, no kochani, ale jak żołądeczki przyrosną, w dupkę nam różne rzeczy dotrą, zacznie się nam wszystko opłacać, czego sobie tak i Państwu życzymy.
Życzymy.